Cześć, Dorota, Cypr dwadzieścia cztery. E, Spotkałam się dziś z Patrycją Skukowską, menadżerem e, w firmie General Car Hire, wypożyczalnia samochodów na Cyprze. E, Patrycja?
Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich e, miłośników Cypr dwadzieścia cztery.
Patrycja, przygotowałam kilka pytań dla Ciebie. E, Kiedy trafiłaś na Cypr i skąd pomysł na ten kierunek?
Trafiłam na Cypr w dwa tysiące szóstym roku. E, skąd pomysł? Mój wujek był oryginalnym Cypryjczykiem z Larnaki i, i chyba dlatego jakiś tam zaszczepił mi miłość do Cypru.
E, Czym zajmowałaś się, kiedy przyjechałaś na Cypr i czym zajmujesz się dziś?
E, w Polsce dziesięć lat pracowałam w salonach samochodowych. Zaczynałam od Opla, poprzez Peugeota i na końcu Citroen. E, czym się zajmuję teraz? Jestem menadżerem w e, wypożyczalni samochodów.
Okej. E, Powiedz mi, jak radziłaś sobie teraz e, w trakcie pandemii?
Teraz w trakcie pandemii odpoczęłam pierwszy raz. Bez telefonów nocnych, bez ciągania po, em, po nocach, <laughs> bez odpowiadania co chwilę na komentarze, chociaż nie powiem, to jest miłe, ale, ale fajnie było. Fajna była ta pandemia, żeby tak odpocząć, zresetować się i zacząć z nowym powerem.
A czego najbardziej e, chcą twoi klienci, kiedy oni już tutaj są i jest jakiś kłopot z autem? E, Jakie są powody, y, dla których e, oni muszą koniecznie się z tobą skontaktować?
Wszystkie, wszystkie, zaczynając od gdzie kupić papierosy w nocy, po zgubiłam klucze, naprawdę wszystkie możliwe powody i e, też.
Wlałam benzynę nie tam, gdzie trzeba?
Albo zaparkowałam w środku morza i co robić, bo morze zabiera <laughs> samochód. O drugiej w nocy też były takie telefony. <laughs> Różnie, różnie, naprawdę.
Czyli super atrakcyjna praca.
Bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjna. Jak atrakcję to polecam.
E, <laughs> Patrycja, e, czy z twoich usług e, korzystają Polacy?
Nigdzie indziej. <laughs> Oczywiście, że korzystają. W ostatnich dwóch, trzech latach mogę powiedzieć, że dziewięćdziesiąt procent to szczególnie Polacy jakoś sobie upodobali Cypr. Zresztą wiemy dlaczego. Można pokochać.
E, Patrycja, e, powiedz mi, e, jest propozycja, e, żeby płacić teraz kaucję. To znaczy, tak e, myśli państwo, rząd zdecydował, że jest problem z mandatami, niezapłaconymi mandatami. Po prostu ktoś pożycza sobie auto, wyjeżdża i e, te mandaty pozostają niezapłacone.
Mhm.
E, Ja wiem, że ty do tej pory nie brałaś depozytu. Jak masz zamiar wybrnąć tego, jakie, jakie ma, jak jesteś ustosunkowana do tego?
Jestem, po pierwsze, jestem ustosunkowana do tego bardzo negatywnie. Po drugie, nie mamy jeszcze żadnej informacji. Nikt z nami nie rozmawiał, nie dostaliśmy absolutnie listów, a no kompletnie nic, nie wiemy. Jakaś taka wolna Amerykanka. Ja jestem przeciwnikiem kaucji, pomimo że nieraz naprawdę jest, są jakieś takie przypadki, jest ciężko, ale moim zdaniem jak e, ludzie przyjeżdżają na wakacje, to po to, żeby wydać te pieniądze, a nie żeby je blokować.
To świetnie. E, powiedz mi, Patrycja, co robisz w wolnym czasie?
W wolnym czasie teraz zaczęłam biegać nad morzem. E, biegam sobie z moją psiczką, tam śpi obok. <laughs> E, ćwiczę, odpoczywam na leżaku. Spotykam się ze znajomymi, mam czas. <laughs> Mam czas, mam czas dla siebie. Zaczęłam żyć w końcu. Czytam książki, robię po prostu to, czego nie mogłam zrobić wcześniej.
Patrycja, czy gotujesz po cypryjsku i które z dań cypryjskich jest twoje, twoim ulubionym?
Nie gotuję po cypryjsku, ale bardzo lubię świeże warzywa, aromatyczne, pachnące, owoce. E, oczywiście halloumi. E, co jeszcze? Truskawki wczesne, arbuzy przepyszne. Co jeszcze? Świeżość, przede wszystkim świeżość i zawsze dostępne owoce i warzywa. No i ryby. Ryby świeże.
A suflaki? Suflaki, narodowy, narodowe danie?
Tak, ja jestem bardzo mięsna, bardzo lubię suflaki. <laughs>
Patrycja, powiedz mi, co koniecznie trzeba zabrać ze sobą e, z podróży na Cypr do swojego domu?
Moim zdaniem na pewno ziwaniję, <laughs> komandarię, mogę halloumi, e, oliwę pyszną, No, to by chyba było na tyle. Więcej się nie da przewieźć.
<laughs> A powiedz mi, Patrycja, gdzie robiłaś prawo jazdy? Na Cyprze czy w Polsce?
<laughs> Na Cyprze.
Czyli nie masz porównania, jak to jest na prawej i lewej stronie jezdni?
Mam porównanie, bo robiłam kurs też w Polsce, ale jednak nie zdecydowałam się z- dokończyć. Miałam wszystkie jazdy wyjeżdżone, ale jakoś tak wyszło, że przyjechałam od razu na Cypr w czasie tego kursu, pod koniec kursu. Więc, a gdzie mi się lepiej jeździ? Oczywiście, że na Cyprze. Oczywiście, to nie podlega w ogóle żadnym... Na Cyprze.
A co powiesz osobom, które przylatują na Cypr, zastanawiają się nad wypożyczeniem samochodu, ale właśnie ta lewa strona je przeraża?
To, co mówię zawsze swoim klientom, po prostu przyjechać spokojnie, wziąć sobie auto, jechać za kimś chwilę, naprawdę, tak, tak, to jest najlepszy, najlepszy, najlepsza lekcja. Jechać chwilę za kimś, jeden dzień już się człowiek może przestawić. Tylko jedyne co, jak się wyjeżdża z parkingu albo spod supermarketu, gdziekolwiek, żeby po prostu pomyśleć, aha, nie ta strona, dobra, trzeba na drugą skoczyć. To wszystko. No i uważać na rondach, bo niestety nie trzymają swojej linii, e, swojego pasa Cypryjczycy. No i tak jak wszyscy południowcy, e, nie wrzucają kierunkowskazów, ale do tego można się przyzwyczaić. Nie ma problemu.
Chciałabyś jeszcze powiedzieć coś naszym widzom?
Chciałam tak wszystkich pozdrowić. Zachęcam do Cypru, do odwiedzania Cypru. Wyspa Afrodyty, miłości, przepiękna. Zawsze mamy słońce. Co jeszcze? Żyć nie umierać. Zapraszam.
Dziękujemy bardzo. Patrycja, General Car Hire. Pozdrawiamy wszystkich bardzo.
Pozdrawiam.